Cześć, nazywam się Natalia, jestem piercerem. Nagrywam ten filmik głównie dla moich klientów, żeby wiedzieli, jak dbać o przekucia po piercingu. Natomiast jeśli Ty nie jesteś moim klientem i po prostu Twój piercer nie przekazał Ci odpowiednich informacji na temat gojenia, to jak najbardziej skorzystaj również z tego filmiku. Każda z przekuć ma inny czas gojenia, przynajmniej takie teoretyczne widełki, o których zawsze informuję po wykonaniu przekucia. Najszybciej goją się zazwyczaj tak od 6 tygodni wzwyż takie miejsca jak septum, jak język, jak wargi. Natomiast troszkę dłuższy czas gojenia mają na przykład brwi, nostrile albo płatki w uszach. Cięższe i dłuższe do wygojenia są na przykład pępki, sutki czy chrząstki. To już czas gojenia tak około 6-9 miesięcy. Jednak każde z tych przekuć może goić się i 1,5 roku, a niektóre mogą nie wygoić się wcale. Jest to zależne od miliona czynników, takich jak nieodpowiednia pielęgnacja, nieodpowiednie przekucie, brak anatomii i milion, milion innych aspektów. Także kiedy Ty wstępnie stwierdzisz, że tak, to przekucie jest wygojone, udaj się jeszcze do piercera, żeby faktycznie potwierdzić tą tezę i żeby się nie okazało, że rozbabrasz sobie przekucie, które już się dobrze goiło, ale jednak mu przeszkodziłeś. Podstawą, aby przekucie dobrze się goiło, jest higiena. I zaczyna się już to od momentu przekucia, bo jak ja widzę, że ktoś po piercingu bezpośrednio, o, jakie fajne! I ja mówię, nie dotykaj brudnymi łapami, proszę. Generalnie bardzo ważne jest, żebyście nie dotykali brudnymi rękoma uszu, żeby dzieci Wam nie podotykały właśnie tych miejsc, żeby nie przytulać psów, kotów do tych miejsc, żeby na przykład w przypadku przekuć w jamie ustnej nie wkładać ołówków, długopisów, nie obgryzać paznokci, ani nie pchać tam paluchów. To jest naprawdę mega ważne. Od razu po powrocie do domu wymieniamy pościel, wymieniamy poszewkę od poduszki i nie śpimy ze zwierzętami od teraz. I to jest kolejna ważna rzecz, którą wielu osobom ciężko przeboleć, no ale zwierzęta mają jednak mnóstwo zarazków bakterii i nie chcemy, żeby te przekucia się od nich zakaziły. Poszewkę od poduszki w przypadku przekuć w okolicy właśnie tutaj twarzy najlepiej wymieniać tak co 3 dni. Jak macie przekucie na przykład w pępku, no to przynajmniej raz na 7 dni tą pościel powinno się wymienić. Do pełnego wygojenia przekucia nie można na nich spać, co oznacza, że nie można się kłaść na tej stronie, na której macie zrobione przekucie. Ucisk powodowany przytulaniem się do łóżka czy do poduszki może powodować różne zmiany, opuchliznę, krwawienie oraz skrzywienie się kolczyków, więc naprawdę powinniście na to uważać. Opcjonalnie w przypadku przekuć w obrębie ucha można kupić taką poduszkę jak rogal do auta. Taką jak tutaj się daje właśnie za kark, to po prostu ucho włożyć w tą wolną przestrzeń i żeby ten rogalik opatulał dookoła to ucho, żeby po prostu odgraniczyć, żeby nie uciskały te przekucia. Jednak jeśli robisz heliksa, on jest bardzo wysoko i nawet jeśli położysz taką poduszkę jak rogal, to gdzieś tam górą może on zahaczać. Helix, jak wiele innych przekuć, jest przekuwanych w stosunku do chrząstki pod kątem prostym. Natomiast kiedy Ty będziesz spał, spała na tym przekuciu, to ono może się po prostu do tego stopnia skrzywić i wtedy będzie tragedia. Dlatego, że przekucie tak mocno skrzywione nie chce się goić. Natomiast jeśli już nawet udałoby Ci się to przekucie wygoić, to ozdoba na przykład płaska nie będzie idealnie dolegała do ucha tak, że będzie na nim leżała, tylko będzie pod kątem i będzie uwierała w ucho i po prostu źle wyglądała.
W trakcie spania najlepiej by było, aby głowa była troszeczkę wyżej od ciała, od serca, żeby po prostu było mniejsze ciśnienie i przekłucia będą wtedy mniej puchły. Oczywiście mówimy o tych przekłuciach w obrębie głowy. W przypadku przekucia w pępku unikałabym całkowicie spania na brzuchu i nawet starałabym się ograniczyć spanie na boku, bo to również może powodować różne naprężenia i przekucie może się gorzej goić. Ważnym jest też, aby w trakcie gojenia przekuć ich nie uciskać. A co to oznacza? W przypadku przekuć na przykład w obrębie uszu nie możemy nakładać słuchawek nausznych. Jak do uszne wkładacie, to i tak nie powinno się tego robić, dlatego że na słuchawkach jest mnóstwo bakterii. Ewentualnie powinno się je zdezynfekować. Jeśli one nie zahaczają w żaden sposób o przekucia, to jeszcze okej. Aczkolwiek no, jest to troszeczkę ryzykowne. W przypadku na przykład jakichś kasków na narty, na jazdę konno, to zupełnie odpada w tym obrębie, żeby nigdzie tutaj niczego nie uciskać, bo te przekucia nie będą się chciały goić. Tak samo jest na przykład ze sportem kontaktowym, gdzie cały czas zahaczacie i dotykacie. Na przykład boks, MMA, no <laughs> mega ciężko będzie wygoić przekucie i nie jest to najlepszy pomysł, żeby przy takich sportach po prostu się kłuć. W przypadku przekuć w pępku unikamy wszystkich spodni, spódnic i tego typu rzeczy, które mają stan na pępku lub powyżej. Wszystko powinno mieć stan poniżej pępka, dlatego że często w takich przypadkach, gdzie ten pępek jest uciskany, wychodzi nam ze środka takie żywe mięsko z przekuć i później musimy z tym walczyć, więc no po prostu to nie ma sensu. Jeśli chodzi o pępek, musimy też unikać ćwiczeń angażujących brzuch, czyli odpada wszystko, co będzie generowało ten ruch. Jakieś przysiady, jakieś brzuszki, no to wszystko musi być wyautowane. W trakcie siedzenia osoba z przekutym pępkiem powinna mieć plecy prosto, dlatego że gdy będzie się mocno pochylała, będzie ugniatała pępkiem kuleczkę i może to spowodować różne naprężenia, przez co przekucie będzie się gorzej goiło lub powstaną jakieś zmiany. Przez cały okres gojenia nie chodzimy na saunę, solarium, do żadnych zbiorników wodnych, jak jeziora, baseny, morza i tego typu rzeczy. To zupełnie odpada, dlatego że to jest bardzo duże ryzyko infekcji. Nawet jeśli przekucie jest wykonane na uszach i wejdziemy do jeziora, to nigdy nie wiemy, czy ktoś nam przypadkiem nie zachlapie ręką, a jak na przykład będziecie mieć przekucie w pępku i wpadniecie na pomysł zaklejania go dookoła, no to nigdy też nie wiadomo, czy pod plaster nie wpłynie ta brudna woda, a wtedy o zakażenie już naprawdę łatwo. W przypadku przekuć na tułowiu, jak na przykład pępek, nie bierzemy kąpieli, dlatego że nie możemy rozmaczać przekuć, to może powodować różne infekcje oraz utrudnione gojenie. Natomiast prysznice, które jedyne są dozwolone, można brać tylko takie króciutkie, czyli 5 minut, nie jak kaczuszka pół godziny pod prysznicem i staramy się też nie bić tak stricte strumieniem w przekucie, tylko żeby ona już po prostu troszeczkę wyżej leciała i spływała, żeby aż tak nie podrażniać tego przekucia. Podczas kąpieli najlepiej wybrać, jak mamy jakieś zapachowe olejki i tego typu rzeczy, to raczej unikamy, żeby one spływały nam po przekuciu, bo mogą je po prostu podrażnić. Podczas kąpieli najlepiej wybrać delikatne produkty, Czyli idziemy w kierunku szarego mydła, białego jelenia hipoalergicznego. Przy myciu włosów mocno odchylamy głowę do tyłu lub do przodu, żeby jak najmniej tej brudnej wody z szamponem spływało nam po przekuciu. Jak mimo wszystko gdzieś tam się zachlapie, coś zaleci, można wziąć szare mydło, zrobić w rękach pianę, delikatnie sobie oczyścić, tak bardzo delikatnie, opłukać wodą i osuszyć ręcznikiem papierowym. I to ważna rzecz, którą powiedziałam, dlatego że od teraz tylko ręcznikiem papierowym można osuszać przekucia. Taki ręcznik jak do całego ciała odpada, bo tam jest mnóstwo zarazków, bakterii i możecie sobie tym nadkazić. A w przypadku przekuć uszu lub brwi, jak gdzieś robicie na przykład po myciu włosów taki turban na głowie, to staramy się, żeby on nie dotykał właśnie ani ucha, ani brwi, zależy co tam macie przekute, żeby właśnie też sobie w ten sposób nie nadkazić. Naprawdę bardzo uważamy na te przekucia. Natomiast po umyciu włosów musisz je wysuszyć w 100%, żeby nie było po prostu w tym obrębie wilgoci, bo wilgoć sprzyja namnażaniu się różnym patogenom. Jeśli chodzi o czyszczenie przekuć, najlepiej to zrobić przy pomocy mikroszczoteczek do rzęs. Wygląda to w ten sposób. Inaczej aplikatory do rzęs znajdziecie na Allegro, Temu, AliExpress, ewentualnie u nas też możecie kupić. A dodatkowo co będzie potrzebne, to woda morska izotoniczna, nie hipertoniczna, tylko izotoniczna, taka bez dodatków, czyli bez żadnego dodatkowego aloesu i tego typu rzeczy. To jest woda morska do psikania do nosa dla dzieci. Ona nie jest tą solą fizjologiczną w takich małych buteleczkach. To jest taki duży spray przeznaczony do psikania do noska i tutaj można go zobaczyć w tym miejscu. Ja polecam na przykład Sterimar Baby, także możecie wziąć z tego przykład. W trakcie przekucia może się wydzielać osocze i limfa, czyli taki żółto-przezroczystawy płyn. No do tego na skórze wydziela nam się sebum, zbieramy cały brud z otoczenia i tak dalej, więc tak standardowo przekucie czyścimy raz dziennie. Natomiast jeśli tego naprodukuje się dużo, będziecie widzieć, że to przekucie jest zabrudzone, to wyczyśćcie sobie je 2 razy dziennie, rano i wieczorem. Natomiast jeśli przekucie byłoby czyściutkie, niezabrudzone, można czyścić co drugi dzień. Uwaga, nadgorliwość też jest zła. Jak będziecie bez potrzeby czyścić 2-3 razy dziennie, to będziecie to przekucie podrażniać i naruszać, przez co ono będzie się po prostu dłużej goiło. Czyścimy je według wskazań, a nie według jakiejś tam najwyższej częstotliwości, bo to naprawdę może przekuciu zaszkodzić. Jeśli wokół przekucia nazbierałoby się dużo brudu, limfy, osocza i nie chciałoby tak delikatnie tymi mikroszczoteczkami zejść, to można wziąć wodę morską, popsikać to przekucie i poczekać 2-3 minutki, aż to wszystko się rozmoknie i dopiero wtedy doczyścić. Natomiast jeśli tego naprawdę byłoby sporo, to ewentualnie można jeszcze na gazik popsikać tą wodę morską, przyłożyć sobie do przekucia i tak podtrzymać 3 do 5 minut, jak się wszystko rozmoknie, to dopiero wtedy właśnie sobie doczyścić patyczkiem. Natomiast po wyczyszczeniu przekucia osuszamy ręcznikiem papierowym. Nie ręcznikiem normalnym, ręcznikiem papierowym jednorazowym. W trakcie czyszczenia nie wyginamy mocno przekuć, nie naciągamy gdzieś ucha w każdą stronę świata. W przypadku jakiegoś dajta czy septuma nie wywracamy ich do góry nogami i nie podnosimy ich do góry.
Mają być w takiej pozycji, jak są naturalnie jakby w spoczynku i po prostu musimy dojechać tymi patyczkami naokoło wszędzie przy wylocie przekuć, wyczyścić ich pręciki oraz kuleczki. Na początku do przekuć zakłada się troszeczkę dłuższe kolczyki. I teraz tak, w momencie kiedy czyścimy, najpierw czyścimy z tej strony, z której pręcik jest wysunięty. Dlatego, że jak najpierw przepchalibyśmy tego kolczyka, żeby wyczyścić sobie z drugiej strony, to cały brud, który zbieraliśmy przez ten 1-2 dni na tym pręciku, po prostu wepchniemy do środka, do przekucia. Natomiast jeśli oczyścimy najpierw przy wylocie z tyłu, tam gdzie kolczyk jest wysunięty, najpierw przy wylocie, później jego pręcik i dopiero wtedy przesuniemy sobie delikatnie do przodu przekucie, to będzie nam łatwo dojść właśnie z przodu, żeby też oczyścić przy wylocie. No i nie wepchniemy sobie do środka do przekucia tego całego syfu, który był na pręciku. I od razu powiem, że kolczykiem nie trzeba poruszać bez potrzeby, bo były takie kiedyś teorie i wierzenia, że trzeba gdzieś tam go przesuwać, żeby się nie przyrósł do tkanek. To jest zupełny bullshit, on się nigdzie nie przyrośnie, a tak samo jak nie grzebiemy w ranie, żeby się szybciej zagoiła, tak samo nie bawimy się przekuciem, żeby się szybciej wygoiło, bo to po prostu nie ma żadnego sensu. Żadne kosmetyki, podkłady, lakiery, pudry, kremy, nic tego typu ma nie mieć kontaktu z Waszymi przekuciami. Nie wpychamy gdzieś tam, nie zapychamy. Jak mamy na przykład nostrila, to zostawiamy sobie taką małą plamkę, żeby nie zapychać tam nigdzie podkładu, tylko go tak delikatnie rozblendować, ale jednak ta plamka taka ma być zostawiona, żeby gdzieś się do środka do przekucia nie wepchał jakiś preparat. Dla przekuć ogólnie najlepiej jest, jak macie związane włosy i one nigdzie gdzieś tam nie miziają po przekuciach. Natomiast no, przez tyle miesięcy mieć związane włosy, nie każdy da radę, więc proszę, żeby przynajmniej te włosy były takie świeżo myte, jak są rozpuszczone, żeby gdzieś tam sobie jakoś tego nie zainfekować. Natomiast w przypadku heliksów i industriali faktycznie dobrze by było, żeby te włosy były tutaj przylizane, żeby gdzieś były podpięte jakimiś suweczkami, żeby po prostu się nie plątały z tyłu w te pręciki, dlatego że bardzo, bardzo często właśnie i w przypadku industriali, i w przypadku heliksów włosy się wplątują, później wchodzą do przekucia, z przekucia, ktoś tego nie widzi, więc one zostają, tam taki kołtun się robi. No na to trzeba naprawdę uważać. W trakcie gojenia nosimy wyłącznie kolczyki założone przez piercera i nie wyciągamy ich przez cały okres gojenia, żeby ktoś nie wpadał, że lepiej sobie doczyści to przekucie, jak wyciągnie kolczyk, bo to jest totalnie zły pomysł, dlatego że kiedy ten kolczyk zostanie wyciągnięty i ponownie włożony, no to może już po prostu na ten kolczyk osiąść milion mikroorganizmów i można sobie zainfekować przekucie, więc to jest naprawdę zły pomysł. Jeśli kolczyk wypadnie, to na cito dzwonimy do piercera, żeby po prostu on przełożył nowy, sterylny kolczyk. W przypadku, gdyby odkręciła się kuleczka, no też dzwonimy do piercera, żeby właśnie zakręcić kuleczkę jakąś nową. Natomiast jeszcze ewentualnie można się tak poratować, że od tyłu przekucia przykleić sobie plasterek, żeby mieć pewność, że ten kolczyk będzie się trzymał i nie wypadnie. Jeśli będziesz miała potrzebę wykonania na przykład RTG, prawdopodobnie albo i lub nie, bo różnie to jest, Powinni pozwolić z kolczykami tytanowymi, a takie powinny być założone na pierwsze przekucie, żeby pójść na ten rentgen bez żadnego problemu. Natomiast jeśli ktoś by się nie zgadzał, ewentualnie można przyjść do piercera, żeby na ten czas wymienić na bioplast. To jest taki miękki, przezroczysty materiał i z tym już nie powinno być żadnego problemu. Natomiast po na przykład właśnie RTG wrócić do piercera, wymienić na tytanowe kolczyki. Kuleczki zawsze dokręca się w prawą stronę zgodnie ze wskazówkami zegara. Raz na jakiś czas dobrze jest sprawdzić, czy te kuleczki są faktycznie dobrze dokręcone, żeby gdzieś nie odpadły, szczególnie jeśli to jest na przykład przekucie języka, no to jak gdzieś tam wypadnie kuleczka w buzi w trakcie spania czy coś, może nie być miło, więc starajcie się na to uważać. W przypadku labretów mamy stopkę, mamy pręcik i one są od siebie nieoddzielne. Nakręca się od góry tylko kuleczka, więc żeby dokręcić takiego labreta, wystarczy przytrzymać stopkę od tyłu i przekręcić w prawą stronę kuleczkę. Natomiast w przypadku takich kolczyków, gdzie te kuleczki są dwie, prawdopodobnie zakręcają się obie kuleczki. Czasami w przypadku pępka dolna kuleczka może się nie odkręcać, ale to piercer powinien o tym poinformować. Natomiast w przypadku tych kolczyków, gdzie odkręcają się dwie kuleczki, przytrzymujemy jedną kuleczkę i drugą przekręcamy w prawą stronę i analogicznie tak samo robimy z drugą kuleczką, żeby mieć pewność, że są dobrze dokręcone. Kolczyki zakładane u nas i u większości profesjonalnych piercerów będą wykonane z tytanu i naprawdę bardzo ciężko jest znaleźć osobę, która byłaby uczulona na ten materiał, także jak coś się dzieje w obrębie przekucia, to raczej nie jest to uczulenie na kolczyk. Tak jak już wspomniałam, zakładane przez nas kolczyki są troszeczkę dłuższe, żeby w razie opuchlizny w najbliższych dniach po przekuciu miało to przekucie po prostu miejsce, żeby mogło spuchnąć i żeby kolczyk nie zaczął uciskać. Jednak gdyby mimo wszystko pojawiła się tak duża opuchlizna, że i stopka z tyłu, i kuleczka z przodu albo dwie kulki uciskają przekucie, no to na to trzeba zadzwonić do piercera, żeby wymienił po prostu na dłuższy kolczyk. Jeśli się tego nie zrobi, no to grozi po prostu tym, że gdzieś ten kolczyk się utopi w skórze i po prostu trzeba będzie go później wycinać na przykład skalpelem, więc no nie polecam, lepiej na czas dotrzeć do piercera. Zazwyczaj opuchlizna występuje w tych pierwszych tygodniach gojenia przekuć, dlatego po pewnym czasie wymienia się je na krótsze, przynajmniej większość z tych kolczyków. W przypadku języka i warg taka pierwsza wymiana następuje po 2-3 tygodniach. W płatkach uszu po około 4 tygodniach, natomiast inne przekucia po około 6 tygodniach, typu chrząstki czy pępki. W niektórych przekuciach, takich jak daith, płatek nosa czy septum albo na przykład pępek, może się okazać, że wymiana na krótszy nie jest potrzebna, ale o tym zwykle informuje piercer podczas przekucia. Bezpośrednio w dniach po zabiegu dobrze by było unikać alkoholu, leków rozrzedzających krew, jak na przykład APAP, kawy czy energetyków. Wówczas zmniejszysz ryzyko krwawienia przekucia i przyspieszysz jego gojenie. Dodatkowe zalecenia dotyczą przekuć w obrębie jamy ustnej. W przypadku przekuć takich jak język lub na przykład wargi, gdzie pół przekucia jest wewnątrz jamy ustnej, a pół przekucia na zewnątrz, obowiązkowo przynajmniej 3 razy dziennie, czyli po 3 posiłkach, trzeba płukać buzię naparem z kory dębu. Taki napar można przygotować według zaleceń z ulotki, odstawić sobie do lodówki, żeby był chłodny i najlepiej przynajmniej pół szklanki wykorzystać na to, żeby przepłukać tą jamę ustną, I wypluć. To będzie znacznie zmniejszało ryzyko infekcji, będzie pozwalało wypłukać resztki jedzenia i po prostu dobrze oczyścić tą okolicę. Natomiast jeśli jest to jakieś przekucie wargi albo pod wargą, gdzie znajduje się z jednej strony na skórze, tej tutaj na zewnątrz, a od drugiej strony na śluzówce, no to wnętrze traktujemy właśnie tak, że przepłukujemy, natomiast z zewnętrznej strony pielęgnujemy tak jak inne przekucia, na przykład na uszach i tak dalej, czyli po prostu oczyszczamy wodą morską izotoniczną. W przypadku dużej opuchlizny w buzi można zastosować kostki lodu na przykład z szałwi, jeśli nie masz na to uczulenia. Zaparzamy szałwię, odstawiamy do ochłodzenia i robimy z niej później kostki lodu, a te kostki lodu trzymamy sobie w buzi. Staramy się ich nie ssać, żeby dodatkowo nie powodować różnych mikrourazów w obrębie przekuć. Przez cały okres gojenia przekuć w jamie ustnej unikamy kwaśnych i ostrych rzeczy, żeby nie drażnić przekucia. Unikamy też nabiału z żywymi kulturami bakterii, jak na przykład kefiry, twarożki, jogurty i tego typu produkty. Unikamy orzechów oraz innych tego typu ostrych przekąsek, jak na przykład chipsy, żeby gdzieś się nie zapchały nam do przekucia i po prostu go nie drażniły. Przez cały okres gojenia przekuć w obrębie jamy ustnej nie możemy się całować ani uprawiać seksu oralnego, żeby nie nadkazić sobie przekucia. Tak samo nie dzielimy się z nikim jedzeniem, piciem, żeby po prostu nie jeść po kimś i nie wymieniać tej śliny. Po wykonaniu przekucia wymieniamy szczoteczkę do zębów na czystą, nową, najlepiej z miękkim włosiem, żeby gdzieś sobie nie uszkodzić przekucia. Natomiast pastę na taką, która jest delikatna, bez mentolu, żeby nie drażniła dodatkowo przekucia. Jeśli zdarzyłaby się sytuacja, że Twoje dziąsła zaczęłyby krwawić z jakiegoś powodu, że kolczyk gdzieś tam by zadzierał lub bawiłbyś się tym kolczykiem, no to trzeba udać się do piercera, może uda się zmienić na przykład na bioplast, żeby to przekucie nie podrażniało tak dziąseł czy zębów. Natomiast w niektórych przypadkach lepiej takiego kolczyka po prostu wyjąć. W pierwszym tygodniu gojenia, szczególnie języka, najlepiej jeść pokarmy zmiksowane typu zupki, owoce, warzywa, tego typu rzeczy, żeby gdzieś nie drażnić tego przekucia, żeby to było jak najbardziej delikatne i łagodne. I błagam, nie bawcie się przekuciami, a szczególnie wszyscy, którzy mają kolczyki w języku, mają taką tendencję, więc błagam, nie róbcie tego, bo robią się nieładne zmiany, z którymi później ciężko jest walczyć. No i co, to w sumie tyle ode mnie. Jakbyście jeszcze mieli jakieś pytania odnośnie gojenia, to jak najbardziej jestem do dyspozycji. Możecie zadawać pytanka, a ja Wam odpowiem. Do zobaczenia!